Siema, cześć i czołem, witajcie w kolejnym materiale. Dzisiaj przychodzę do Was z modelem butów, w których miałem okazję biegać już w zeszłym roku, ale niestety nie miałem okazji nagrać czegoś na ich temat, dlatego czynię to właśnie teraz. Mam tutaj na myśli Dynafit Alpine Pro 2. But z kategorii raczej tych średnich amortyzacji, but z kategorii treningówek, a nie startówek, ale przede wszystkim but przeznaczony moim zdaniem raczej do średnich dystansów w górach. Mam tutaj na myśli dystanse od półmaratonu do maratonu. Będąc konsekwentnym, dodam tylko to, o czym wspominam zawsze na początku każdego materiału, a mianowicie to, że nikt nie miał na niego żadnego wpływu, a to, co powiem, to tylko i wyłącznie moja własna opinia. Natomiast but trafił do mnie dzięki uprzejmości sklepowi Biegacza przy współpracy z marką Dynafit. Trafił no już w połowie zeszłego roku tak naprawdę, za co oczywiście bardzo dziękuję, ale żadna z tych marek też nie miała wpływu na to, co dziś mam do powiedzenia. Koniec tego wstępu, zacznijmy sobie od cholewki. Pierwsza i najważniejsza sprawa, i o tym też chyba wspominałem przy okazji innej recenzji butów Dynafita Ultra Pro 2, chyba tak ten model się nazywał, tu Wam się też karta wyświetli. A o co chodzi? Przede wszystkim o rozmiarówkę, bo na to trzeba zwrócić uwagę w pierwszej kolejności. Ona jest nadal totalnie rozjechana, z tego co wiem ma się to zmieniać w przyszłości z kolejnymi modelami, natomiast ten model, w którym ja biegałem, no kompletnie nie pokrywał się z tym, w czym biegam na co dzień w innych markach. A mianowicie, normalnie biegam w rozmiarach 44, czasami 44,5, jeżeli chodzi o buty trailowe, natomiast w Dynaficie biegałem w rozmiarze 45, co jest odpowiednikiem rozmiaru 29,5 cm, jeżeli chodzi o długość wkładki. To jest przepaść, więc jeżeli będziecie się kiedyś decydować na tego buta, to pierwsze, od czego zacznijcie, to odpowiednio dobrany rozmiar, bierzcie go zdecydowanie większego niż ten, w którym biegacie na co dzień w innych markach. Tyle tytułem wstępu, jeżeli chodzi o rozmiarówkę. Przechodząc już bezpośrednio do cholewki. Mamy tutaj do czynienia z szerokim rodzajem cholewki, zdecydowanie za szerokim dla mnie. Ten sam case, który występował w Dynaficie Ultra Pro 2, którego też, tak jak wspominałem, recenzję tutaj robiłem. To są dla mnie za szerokie buty, co oczywiście przełożyło się też na komfort w trakcie biegania. Miejsca jest naprawdę dużo i mimo mocnego zaciśnięcia tego quick lace'a, czyli tej takiej szybkiej sznurówki, no czułem, że stopa jednak mocno pracuje w środku, zwłaszcza gdzieś tam przemieszczając się na boki, co wpływało niestety na mój komfort w trakcie biegania. I o ile jeszcze na śródstopiu byłem w stanie trochę nad tym zapanować, o tyle przy palcach niestety no kompletnie się to rozjeżdżało. To oczywiście ma swoje zalety, no bo przy szybkich zbiegach na szczęście nie czułem, żeby moje palce dobijały do końca cholewki, mimo że miałem też oczywiście dobrze dobrany rozmiar i odpowiedni zapas z przodu buta, no to jednak w takim ogólnym rozrachunku nie czułem takiej pełnej kontroli nad tym, co się dzieje w trakcie biegu, zwłaszcza właśnie na tych zbiegach. Niemniej no dla osoby, która właśnie ma dosyć wąską stopę, nie będzie to moim zdaniem nic przyjemnego. Dotyczyło to również zapiętka, który nie jest mocno zabudowany, gąbki w środku nie ma zbyt dużo, co automatycznie też przekładało się na to, że to trzymanie Mojej kostki, mojej pięty było takie, powiedziałbym, umiarkowane. Nie czułem bardzo dużej pracy mojej pięty na tej płaszczyźnie góra-dół, ale jednak przez budowę cholewki i jej szerokość musiałem naprawdę dosyć mocno dociągać tą sznurówkę, żeby jednak zapobiegać temu odczuciu, co i tak przy dłuższym biegu niestety się nie udawało, no bo ta sznurówka też mi się luzowała. Teraz, żebyśmy też mieli jasność, to nie jest zła cholewka, bo na razie to ja głównie na nią narzekam niż ją chwalę, chociaż przyznam szczerze, że za bardzo nie mam za co pochwalić, ale jeżeli jesteś posiadaczem szerszego profilu stopy, to może się okazać, że akurat ty się w tym bucie będziesz dobrze czuł. I to jest to, co ja zawsze powtarzam. Te buty trzeba mierzyć i samemu ocenić, bo to, że mnie to kompletnie nie pasuje, wcale nie oznacza, że tobie, osobie, która właśnie ma tą stopę szerszą albo w ogóle zupełnie innemu rodzajowi biegacza, ten but też nie będzie pasował. Z zewnątrz but jest dosyć mocno zabudowany moim zdaniem. Tej siateczki nie ma zbyt wiele, więc ta oddychalność też nie jest na jakimś super wysokim poziomie. Przyznam szczerze, że biegając w nim w wysokich temperaturach latem, będąc na przykład w Rumunii, no czułem, że jest mi trochę w tym bucie za ciepło. Natomiast, żeby też trochę tą cholewkę obronić, to zabudowanie akurat się dobrze sprawdza w momencie, kiedy uderzymy o jakieś wystające kamienie, korzenie, jakieś takie po prostu elementy, o które możemy zahaczyć na trasie, bo parę razy mi się to zdarzyło i właśnie dzięki temu zagumowaniu też nie odczuwałem tak dużego bólu. Oczywiście bolało, ale to też nie było tak, że sobie robiłem jakąś krzywdę, więc ma to też swoje zalety. Ale największym problemem i mankamentem moim zdaniem związanym z cholewką jest ta kieszonka, do której się chowa tą szybką sznurówkę. To jest ten sam case, który miałem w modelu Ultra Pro 2, a mianowicie w momencie, kiedy tą sznurówkę się mocno dowiąże i ten materiał się robi taki, no nie chcę mówić pomarszczony, no generalnie robi się ta kieszonka dosyć spora i wkładałem sobie tą sznurówkę do środka, to w momencie, kiedy biegłem, ta sznurówka mi stamtąd wypadała, co powodowało niebezpieczne sytuacje, bo na własne oczy widziałem, jak ktoś, nie byłem to ja, ale ktoś, kto biegł w tym bucie, po prostu zaliczył glebę, zahaczając o jakiś tam wystający konar. To jest tragedia moim zdaniem. To w ogóle nie powinno być w ten sposób rozwiązane i mam nadzieję, że w przyszłości będzie to rozwiązane po prostu inaczej, bo to może powodować problemy. Mi ta sznurówka bardzo często ze środka wypadała i było to bardzo frustrujące. No dobra, myślę, że już wystarczy tego narzekania, więc możemy sobie przejść spokojnie do amortyzacji, czyli do punktu, który mnie osobiście najbardziej przypadł do gustu, jeżeli chodzi o ten model buta. Dlatego, że to jest twardy but, a ja takie buty po prostu lubię. Mnie się w butach z niewielkim poziomem amortyzacji najlepiej biega i właśnie Alpine Pro 2 takim modelem jest. Zalety widzę tutaj dwie. Po pierwsze, ta niewielka ilość pianki jest dosyć sztywna, dzięki czemu ja też biegając w nierównym terenie, zwłaszcza tam, gdzie było dużo wystających właśnie kamieni albo korzeni, nie czułem za bardzo, że one mi się w tą stopę wbijają, bo ta pianka była w stanie je zaabsorbować. Oczywiście dla cięższych osób może być to problematyczne, bo po pierwsze but będzie za twardy, bo pianka nie będzie pracować, a po drugie, no te elementy już Wy możecie czuć. Mam tutaj na myśli osoby ważące powyżej 80 kg, tak mi się wydaje. W przypadku mężczyzn, panie, nie wiem, w granicach 60-65, no to wtedy faktycznie możecie czuć, po czym będziecie biegać. Ja ważę około 70-75 kg, no i mnie było ok. W sensie ja tych elementów za bardzo nie czułem. Oczywiście przy większej prędkości, kiedy ten nacisk jest zdecydowanie większy, coś tam mogło mnie zakłuć, ale nie na tyle, żebym mógł na to narzekać. Po drugie, ta sztywna pianka spowodowała, że w trakcie biegania w nierównym terenie czułem się w tym bucie dosyć stabilnie. I to jest akurat zaleta, zwłaszcza dla osób, które na przykład mają tendencję do wykręcania tych kostek, no bo w Dynaficie Alpine Pro 2 wydaje mi się, że jest to ciężkie, bo but jest dosyć niski, pianka jest faktycznie sztywna, no i trudno tą kostkę sobie wykręcić. Chyba że jesteście biegaczem mojego pokroju, czyli z wąskim profilem stopy, no to wtedy jest takie poczucie, zwłaszcza na bardzo stromych podbiegach albo zbiegach, że ta stopa może trochę uciekać. Ale przyznam szczerze, mnie to za bardzo nie przeszkadzało. Ja się w tym bucie pod kątem amortyzacyjnym i właśnie tej stabilności czułem bardzo dobrze i to faktycznie uznaję za plus. Wspominałem na początku, że uważam, że jest to but przeznaczony raczej do biegania średnich dystansów, jakichś półmaratonów, maksymalnie maratonów w górach, właśnie ze względu na to, że nie mamy tutaj do czynienia z kapciochem, z miękkim butem, tylko z takim surowym, twardym modelem, więc osoby cięższe lub szukające dużego komfortu na długich dystansach nie będą w tym modelu czuć się dobrze. On się moim zdaniem najlepiej sprawdzi do dystansu maratonu, choć i tak ten maraton prawdopodobnie będzie już lekko odczuwalny. Ja maksymalnie zrobiłem w tym bucie około 25 km jednorazowo i było ok. Natomiast czuję, że gdybym ten dystans wydłużył, to prawdopodobnie już bym odczuwał lekki dyskomfort i byłoby mi w tym bucie po prostu mało wygodnie na dłuższym dystansie. No i podeszwa, której największą zaletą jest to, że jest guma Vibram, natomiast największą wadą jest to, że jest guma Vibram. Ale dotyczy to głównie mokrych nawierzchni, przede wszystkim liści i mokrych korzeni, bo na takich nawierzchniach ten but mnie po prostu maksymalnie zawiódł. Jeździłem w nim jak na lodowisku i przyznaję to szczerze, z ręką na sercu, że tutaj ten but moim zdaniem się kompletnie nie sprawdzał. Natomiast na suchej nawierzchni, na sypkiej nawierzchni było bardzo ok. Przyznam szczerze, że byłem nawet pozytywnie zaskoczony, zwłaszcza na takich sypkich nawierzchniach, bo mimo że mamy tutaj niewielki bieżnik, to on sobie w jakiś sposób tam próbował radzić przy moich, że tak powiem, niewielkich prędkościach, ale jednak to trzymanie jakieś było. Podobnie było też w przypadku suchych skał, że ten but faktycznie mnie trzymał i nie pozwalał mi na ujeżdżanie stopy. Natomiast tam, gdzie było mokro, tam przyznam szczerze, że nawet bałem się biegać. Nie wiem, z czego to wynika, czy to taka mieszanka gumy, czy po prostu ja miałem takie szczęście do takiego modelu. Generalnie jak było mokro, to starałem się tego buta nie zabierać. Podobnie było też w przypadku błota. Uważam, że ten klocek jest zdecydowanie za niski i zbyt rzadko rozmieszczony, żeby on w błocie dobrze się sprawdzał. Nawet jak to błoto jest niewielkie, to na podbiegach i zbiegach czułem, że ta stopa się po prostu nie trzyma tej nawierzchni i delikatnie ujeżdżała. Najlepsze warunki do biegania dla tego buta moim zdaniem to są warunki, kiedy jest sucho, kiedy jest w miarę utwardzony teren, może być nawet delikatnie sypki, albo mamy do czynienia z jakimiś takimi schodami zbudowanymi w terenie, z kamieni, korzeni i tak dalej. Wtedy ten but sprawdzał mi się najlepiej. Natomiast w każdym innym przypadku i innych warunkach, no Przemilczę to chyba. No i to tyle, co chciałem powiedzieć na temat tego modelu. Będąc w zupełności szczerym, mam nadzieję, że nikt w Dynaficie się na mnie nie obrazi, ale Alpine Pro 2 to nie jest model, po którego ja sięgam zbyt często. Wynika to głównie i przede wszystkim z budowy tej cholewki, bo on jest dla mnie za szeroki. Nie uważam, że to jest zły but, ale ma po prostu za dużo negatywnych elementów, które mi po prostu nie pasują. Amortyzacyjnie jest w miarę ok, bieżnikowo też jest w miarę ok, natomiast jeżeli chodzi o cholewkę, tutaj kompletnie nie jest ok i moim zdaniem to po prostu nie jest but przeznaczony na moją stopę. Co wcale nie oznacza, że jest zły. Tak jak mówiłem, jeżeli macie okazję, to przymierzcie i sami ocencie, czy zgadzacie się z moimi słowami, czy jednak macie zupełnie inne zdanie na ten temat. A jeżeli już mieliście okazję biegać w tym bucie albo chcecie się podzielić swoimi wrażeniami, to oczywiście zachęcam Was do zostawienia informacji w sekcji komentarzy, bo z chęcią poznam Wasze zdanie. A to, co jeszcze chciałem dodać, to ja wiem, że w Dynaficie są węższe modele butów. Może kiedyś będę miał okazję w innych pobiegać. Natomiast reasumując, Alpine Pro 2 to nie jest but przeznaczony dla mnie. I taki, w którym chciałbym biegać dłużej. I tym optymistycznym akcentem kończę dzisiaj. Żegnam się z Wami. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.